Ask for them. Get anabolic steroids here. Anwar, says coś tam, Deka, Winstrol, shipping.
Pozamiatane.
Lekka popisuwa!
Pozamiatane.
Lekka popisuwa! Wierzcie lub nie, ale to jest moja twarz po, no dobra, może 20 minutach ćwiczeń intensywnych, jedno po drugim, brzuch, stanie na rękach. Ćwiczyć tutaj to jest naprawdę wyzwanie, wyczyn. Ale w tym momencie też przy okazji nagrywam parę ujęć na Instagrama, więc sobie robię różne ćwiczenia. Tutaj widzicie przykłady. Naprawdę z dużym wyprzedzeniem będziecie mogli zobaczyć materiały u mnie na Instagramie, ajthepolishamerican. Bo wiadomo, vlogi to jest troszkę przygotowania, one są cyklicznie, a na Instagramie są relacje codziennie. Jeśli nie mówiłem, to yo bro, how you doing? Witam serdecznie na kanale AJ the Polish American. Jeżeli tu jesteś nowy, proszę. Proszę? Nie wiem, czy proszę. Zostaw suba, przyda ci się. Przyda się tobie. <laughs> Sponsorem tego wyjazdu jest jak na razie iPa Plany. Jeżeli kiedykolwiek będziecie zainteresowani profesjonalnymi planami treningowymi i dietetycznymi, to pamiętajcie, że właśnie iPa Plany też się tym zajmuje, głównie, że tak powiem, pracujemy na to własnymi rękoma. Jest taki bajer, że macie kody kreskowe i żeby cokolwiek zamówić, musicie wyciągnąć telefon i aparatem zeskanować kod kreskowy, bo nie ma normalnych na papierze menu, więc jeszcze do tego nie jesteśmy przyzwyczajeni.
Con su traje colorido va cruzando el horizonte, va cruzando el horizonte.
Nie, white bass. Moje wygląda zdecydowanie bardziej fit, biały bass w takosach.
O wow. I masz grillowane warzywa tutaj. Tutaj jest papryka, widzę, cebula i papryka zielona. I moje też miało być fit, Adam.
No tam trochę sera.
Wow.
Wbijamy się teraz na plażę, moi drodzy, w Tulum. <laughs> Pachnie jak talerze, jak te krewetki z ośmiornicą na talerzu surowe. Wskakuj, a nie do wody, wskakuj.
Idę.
Hop, hop, idziesz? Ej, mamy miniaturową siłownię na plaży.
Znaleźliśmy drążki, znaleźliśmy dipy, taką mini siłownię na plaży i to jest przynajmniej coś, co ja i wy pewnie docenicie, co was zainteresuje. Napinacze weszli i też przypici wszyscy, ale teraz wiecie, challenge, kto się więcej podciąga, nie? Ale zapiszczałem, ty. Co by nie było, to jest jedyny gościu, który robi prawidłowe powtórzenia. Powoli, tak zajebiście dobre, nie? Siłowo się skupił, fajnie cisnął. Bo muszę się rozgrzać.
That's pure calisthenics. That is pure calisthenics right there. I got a long way to go. That's all I gotta say. I got a long way to go.
Pozamiatane.
Lekka popisuwa!
Pozamiatane.
Lekka popisuwa!
Dla jasności tylko wam powiem, że ta siłownia to jest drobna namiastka i to, co zobaczycie, to wszystko przed nami, bo przed nami Jungle Gym w nadchodzących odcinkach. No to był taki drobny park kalisteniczny na plaży. Kolejna sprawa, jak zwykle priorytetowa. Udało nam się znaleźć siłownię, na której możemy elegancko, jakby naprawdę na dobrych warunkach potrenować. $50 miesięczna wejściówka. Wzięliśmy miesięczną wejściówkę, bo będziemy tutaj jeszcze 9 dni. 7 dni kosztowało $40, $10 więcej mamy miesiąc i się nie przejmujemy tymi dodatkowymi dwoma dniami. Jeden dzień $10, 2 20 i bodajże 7,40. Chyba taki był przeskok, nie? Bieżnie, rowerki, cały taki oldschoolowy sprzęt, dosyć solidny, wygląda dobrze, bramy, suwnice, mamy radę. To jest znowu priorytetowo pierwsza rzecz załatwiona, żeby dbać o formę. O, jaki talerz, zobaczcie, patrzcie. Kozacki.
Talerz z uchwytami. Takiego talerza jeszcze nie widziałem, to mi się podoba, jaram się. Tulum jest takie prosportowe, naprawdę dbają o to, mają miejsca z dobrym jedzeniem i mają, jak widać, miejsca, gdzie można naprawdę bardzo dobry trening zrobić. Na plus. Dobry chwyt, się ręka klei do niego. A najlepsze jest to, w końcu nie zmuszają do noszenia maseczek. Troszkę pracują mięśnie głębokie, się skręcają, stabilizacja, jednorącz. Thank you, thank you. Słuchajcie, jeżeli o Meksyk chodzi, to wszystkie chwyty dozwolone, wiadomo. I teraz patrzcie na to. Mamy tutaj Feel Heat. Ask for them. Get anabolic steroids here. Anwar, ses coś tam, Deka, Winstrol, shipping. Normalnie grubo. Myślisz, że to na serio? Ciekawe, chyba na serio.
Myślę, że tak.
To jest normalnie pod apteką, pod każdą apteką. Jakby to nie jest pierwsza apteka, gdzie widzimy takie ogłoszenie, że możecie sobie normalnie środki dopingujące na zamówienie zdobyć jak chcecie. Tak jest, że w Meksyku to jest legalne i ludzie ze Stanów, nawet program oglądałem na National Geographic, że ludzie ze Stanów jeżdżą do Meksyku handlować, jakby przewozić towar.
Masz food trucki.
O Boże.
Jakie food trucki?
Alejka street foodów i ziomek sobie serwuje jedzenie, stojąc w garbusie. Wygląda to czyściej, jakby pewniej. Wygląda to jak solidny kawał kurczaka positkowany, poszatkowany na drobno i wrzucony na tacosy. To samo druga część wołowina, a nie taki gulasz. No jakby tam wcześniej nie wiedziałem w ogóle, co to było w Mexico City. Wow.
To leci wszystko, ale...
Ciepła?
Wiesz, co jestem ciekawa? Czy ten basen się zmienia?